To. Znaczy to, a nie to. Chodzi o lunetkę, która jest fenomenem i do tego cebulą. To jest lunetka retro, niegdyś stosowana na karabinkach M szesnaście i M cztery. Oczywiście to jest chińska, współczesna kopia firmy Spina. I równocześnie jeden z najlepiej przetestowanych przez nas ryżowych produktów, bo ten egzemplarz męczymy chyba już ponad dwa lata. Pokazuję ją w tej formie, bo nie chcę jej odkręcać z tej rączki transportowej. A jak już wiele razy powtarzaliśmy, w paździerzowych opiniach nie możemy pokazywać broni palnej, bo ona nie jest family friendly. Ta lunetka ma powiększenie razy cztery i prosty krzyż bez podziałki. Ja na chińskim M cztery, czyli C Q A, z tą lunetką robię powtarzalne jeden do półtorej M O A na stu metrach. I naprawdę do karabinka szturmowego, dosyć krótkiego, nic więcej nie potrzebujecie. Tutaj pod tymi kapslami ta e, regulacja, ona nie klika, w sensie jest tylko i wyłącznie płynna, więc to może być pewne utrudnienie, ale jak już ustawicie, perfekcyjnie trzyma zero, bez najmniejszego problemu. Do tego ma tu u góry wieżyczkę poprawek, o tak to wygląda, czyli można sobie przełączać w zależności od dystansu, na jaki strzelamy. Tak jak najbardziej te ustawienia działają. Są wersje takie jak ta, czyli z montażem pod tą rączkę transportową, albo z montażem normalnie na standardowej szynie R I S. Dla mnie fenomenem tej lunetki jest to, że ile bym nie próbował super wypasionej współczesnej optyki na tym chińskim karabinku, to i tak zawsze kończy się na tym. No ma też lunetka te zakrywki w stylu absolutnie retro i coś, co na przykład dla mnie jest bardzo ważne. Tu jest dodatkowa soczewka do regulacji, dostosowania do swojej wady wzroku. Działa to sympatycznie. A, no i tak jak jest ta lunetka założona tutaj na rączkę transportową, to pod spodem jest otwór, który umożliwia nadal korzystanie z przeziernika, czyli możecie zamiennie w każdej chwili przenieść wzrok na przyrządy mechaniczne i z nich strzelać. No i u Mandaryna macie to w cenie dwieście złotych, ale jest też świąteczny kod zniżkowy na dwadzieścia osiem złotych, czyli wychodzi sto siedemdziesiąt dwa złote. Czy ktoś jeszcze nie wie, że link macie w przypiętym komentarzu? Na Boga, nie pytajcie już, dlaczego te linki nie działają. Ja mam pięćdziesiąt trzy lata, czyli według standardów jestem totalnym boomerem, tymczasem ja wiem te rzeczy, czyli jak się posługiwać smartfonem, a młodzi ludzie tego nie wiedzą. Hello!